Cześć, z tej strony Barty. Dzisiaj nagrywamy następny odcinek z Brawl Stars. Na początku otworzymy sobie dużą skrzynkę. Co my tutaj mamy? Mamy punkty do mamy 77 monet, punkty do Colta, punkty do Nity i punkty do El Primo. No to teraz możemy zagrać sobie, no na razie sobie ulepszymy. Teraz możemy zagrać El Primo. Zagrajmy sobie w starcie solo. No to zobaczmy. Może pójdziemy na Poko. Najpierw zbierzmy sobie te skrzynki. El Primo nie ma za dużych tak obrażeń. Jeżeli nie ma dużo ulepszeń. Ale tutaj sobie powinienem poradzić, bo to jest łatwy etap. Tutaj raczej nie będzie problemów z tym Poko. Ale tutaj jest też drugi. I teraz go mam. Akurat nie trafiłem super atakiem, ale teraz go mam. <clears throat> Teraz musimy znaleźć ostatniego przeciwnika na planszy. No gdzie jesteś? Nie wiadomo nawet, kto to jest. O, widocznie wszedł do strefy. Przeciwnik. Mamy gierkę wygraną. I podwajacz żetonów. Mamy też Bula. Teraz zagramy Coltem. <clears throat> Teraz możemy sobie zagrać w parze. Na razie nie mamy wszystkich trybów, ale jeszcze odblokujemy te tryby. Potem jeszcze będzie Liga Mocy. A teraz gramy na tych mniej podstawowych, na tych podstawowych grach. Potem jeszcze będzie Zadyma, Liga Mocy, tak jak już wcześniej wspominałem. Tutaj jest przeciwnik, który mnie właśnie pokonał.
O, to ten, który miał Barleya w drużynie, którego rozwaliłem. Tutaj nam się nie udało wygrać. Ale to nie oznacza, że przegraliśmy. Nic, żadnego pucharka nawet nie straciliśmy. No to dobrze, zagrajmy sobie w zbiorek klejnotów. My tutaj jojo. Teraz trzeba zebrać 10 klejnotów i będzie wtedy odliczanie w tym trybie. Teraz super atak bez potrzeby zużyłem. No ale było trzeba, no bo nie wiadomo, czy przeciwnik by przeżył. Tutaj akurat sobie użyłem przeciwnika rozwaliłem. Barleya tutaj też rozwaliłem. Szelka mnie tutaj atakuje. Potem będzie jeszcze taki Star Power do Shelly, który będzie pozwalał spowalniać przeciwników jej super atakiem. Jak przeciwnik dostanie, to będzie wtedy spowolniony. I teraz drużyna, jest pokazane, że drużyna niebieskich odlicza. Ja tutaj już super ataku na każdego przeciwnika, który praktycznie podejdzie, używam, żeby tutaj nie zniszczył, nie pokonał mnie. Mamy zwykłą skrzynkę, w której są punkty do Shelly, punkty do Nity i monety. Zaraz będziemy mieli 10 klejnotów, ale może zagrajmy Nitą, a teraz w starcie duo. Ale może nie, w solo. Zagrajmy Coltem. Zagrajmy sobie 5 rund, czy tam 4. A potem zagramy sobie na zadymie. Jakiego my tutaj mamy przeciwnika? El Primo. Tutaj jest Rosa.
Tutaj Shelly zaatakuje. Tutaj rozwaliłem Shelly. El Primo mi sama Shelly rozwaliła. Więc teraz mamy 3 kostki mocy. Ja tak odruchowo strzelam w każde krzaki, żeby mi żaden przeciwnik z krzaków nie wyskoczył. Tak samo jak teraz, Rosa weszła do krzaków i myślała, że jej nie widzę. Ale ja teraz nie odpuszczę. Czasami jest tak, że przeciwnik myśli, że jak rozwali skrzynkę mocy, to po prostu się odpuści. Ale lepiej wyeliminować tego przeciwnika. Na przykład dostać więcej. Lepiej wyeliminować sobie przeciwnika, który później może sobie zebrać parę kostek mocy w tym trybie. Mieliśmy już taki potężny superatak, że jednym superatakiem już go rozwaliłem. Dobrze, mamy 10 klejnotów. Tutaj będzie duża skrzynka, misji nie mamy, potrzebny jest trochę pucharków. Teraz zagrajmy sobie na tym trybie, czyli na starcie solo, na tym trybie, w którym przed chwilą graliśmy. Nita teraz pokonałem. Dobrze, atakujemy teraz tu. Dobrze, teraz uciekł.
Po co on tutaj przyszedł, jak wiedzieć, że nie ma szans? No, może i jednak ma. Ale mógł zostać pokonany i to była głupia decyzja. Mamy 10 punktów do Nity, 12 punktów do Colta i nowego zadymiarza o nazwie Poko. Jak sama nazwa mówi, Poko jest spoko. Zagrajmy sobie nim na starciu solo. I zaraz odblokujemy zadymę. Ale fajnie, bo już mamy nowego zadymiarza. Zostali chyba ostatni dwaj. Teraz zginęliśmy jako jedni z pierwszych, ale dostaliśmy jeden pucharek. Dużo może i nie pomoże, ale jeden więcej to też pewnie coś pomoże. Jeden, każdy pucharek się w tej grze liczy. Tutaj sobie rozwalimy gościa. Jojo został pokonany. Teraz będziemy patrzyli przez krzaki i niszczyli przeciwników. Tutaj coś pyknęło. Dobrze, Nita mi. Bez potrzeby użyłem uleczenia. Wiedziałem, że to zrobię, jak będę już padał. Że jak Nita będzie już padał. I patrzcie, widzowie, teraz się uleczyłem. Teraz mamy ostateczne starcie. I patrzcie, widzowie, to nie oznacza, że jak się ma dużo kostek mocy, to się i tak wygra.
Mamy 20 monet, 4 punkty do Colta i 4 punkty mocy do Poko. Zagramy jeszcze tutaj dwie rundy. Jedną Shelly i jedną na zadymie, bo za 10 pucharków ją odblokujemy. Dokładnie za 6, ale bo jak zagramy tutaj, to dostaniemy 10 i wygramy. A Shelly ma dużo obrażenia. Ja tutaj się biję. Tutaj zaatakujemy tak skrzynki, bo nie chce mi się za bardzo iść aż tak daleko. Tutaj przejdziemy. Ciekawe, czy zaraz tutaj napotkamy jakiegoś przeciwnika. Pójdziemy teraz po tą skrzyneczkę. O, tutaj są już 3, więc na pewno sobie zbiorę. To daje... Te skrzynki dają prowadzenie, no, dają szansę większą na wygraną. Jeżeli przeciwnikiem jest Colt, który ma mnóstwo par cubów, bo tak nazywam te kostki mocy. No ja cię. Ja się schowam i poczekam, aż Colta wykończy strefa. Bo w końcu go wykończy ta strefa. Boi się za bardzo wyjść. Na dwa uderzenia pokonaliśmy Colta, więc 9 kostek mocy. I teraz sobie zagramy raz Shelly. No ja cię wziąłem to. No to trudno, zagramy sobie tutaj jeszcze jedną rundę. Więc tam będzie o 10 pucharków więcej. Najwyżej. Jeżeli bym nie zaatakował superatakiem, to Rosa mogłaby rozwalić na przykład kogoś, kto gra. Teraz przejdziemy tu. Spróbujmy rozwalić tą Shelly. Ja czasami atakuję superatakiem. No.
Praktycznie to jest łatwo rozwalić El Primo, który nie ma dużo kostek mocy. I to nie jest mega trudne. Ale zagramy jedną rundę i będzie koniec tego odcinka. No to zagrajmy tutaj rundkę. No to tutaj. I ja już mam wprawę w tej grze, jeżeli chodzi o zadymę. No i dużo przeciwników rozwalę. Już dwóch tej super atakiem chyba pokonałem. Zadyma jest fajnym trybem, ale najlepszą postacią tego trybu jest chyba postać, która jest mityczna chyba. Na pewno jest postać chromatyczna. Super dobra tej gry na wyższym poziomie. Mityczna i chromatyczna. To jest Max i Buzz. Buzz ma dużo obrażenia. Nie, i może ogłuszać przeciwników. No to zobaczmy, co jest. A więc tak, Max to jest mityczny. Max jest jak burza. Jej atak to super szybki blaster. Super atak to przyspieszenie dla niej i dla sojuszników. A Buzz? Buzz to ratownik w Velocirapids. Nieustannie rozgląda się za potrzebującymi pomocy, by rzucić im torpedową bojkę, ale zwykle przesadza z entuzjazmem. No to teraz będę się z wami żegnał. Żegna się z wami Barty.